Cześć, tu Kosmiczne Innowacje. Wyobraźcie sobie na moment, że wszystko, co widzicie, wasi znajomi, wasz telefon, a nawet gwiazdy, to tylko linie kodu. Brzmi szalenie, prawda? Ale niektórzy z najmądrzejszych naukowców na świecie naprawdę traktują ten pomysł poważnie. Czy wszyscy jesteśmy tylko postaciami w gigantycznej kosmicznej grze wideo? Zanurzmy się w to. Po pierwsze, spójrzcie na to. Fizyk James Gates odkrył coś naprawdę dziwnego. Badając teorię strun, równania, które próbują wyjaśnić strukturę wszechświata, odkrył prawdziwy kod. I to nie byle jaki kod, kod binarny, taki sam, jakiego używają komputery. To prawie tak, jakby sama rzeczywistość działała na oprogramowaniu. Jest też słynny eksperyment kwantowy. Naukowcy wystrzeliwują maleńkie cząsteczki, takie jak elektrony, przez dwie szczeliny. I co dziwne, cząsteczki zachowują się inaczej, gdy są obserwowane. Nazywa się to dualizmem korpuskularno-falowym i sugeruje, że wszechświat zmienia się w zależności od tego, czy jest obserwowany, czy nie. Trochę jak gra wideo, która ładuje nowe obszary tylko wtedy, gdy przesuniesz tam swoją postać. I posłuchajcie, sztuczna inteligencja szybko nadrabia zaległości. Projekt OpenWorm zdołał zasymulować cały mózg prostego robaka, a on zachowuje się dokładnie jak prawdziwy. Jeśli potrafimy to zrobić z robakiem, być może kiedyś zasymulujemy ludzki mózg albo cały wszechświat. A teraz kilka oszałamiających dodatków. Elon Musk powiedział kiedyś, że szanse na to, że żyjemy w bazowej rzeczywistości, prawdziwym, oryginalnym wszechświecie, wynoszą około jeden na miliard. Nick Bostrom, filozof, twierdzi, że zaawansowane cywilizacje w końcu przeprowadzą tak wiele symulacji, że bardziej prawdopodobne jest, iż znajdujemy się w jednej z nich niż w oryginalnej. Nawet fizycy szukają pikseli w przestrzeni i czasie, wskazówek, że rzeczywistość jest cyfrowa, a nie płynna. Więc jeśli nauka sugeruje, że rzeczywistość może być programem, co to oznacza dla nas? Czy jesteśmy sami? Czy ktoś tam nas obserwuje, a może nawet kontroluje kod? Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze najśmielsze teorie. Czy jesteśmy graczami, czy tylko liniami kodu? Dzięki za oglądanie Kosmicznych Innowacji.